Pana wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Ja chcę Państwa przeprosić, ale nie są to pierwsze moje uroczystości dożynkowe, stąd moje spóźnienie. Państwo starostowie dzisiejszych dożynek, Panie burmistrzu, Panie pośle, koleżanki, koledzy samorządowcy, dostojni goście, szanowni Państwo. Tradycyjnie Polska Wieś dziękuję najpierw Bogu za zebrane tegoroczne plony w czasie uroczystej mszy świętej, a teraz tutaj spotykamy się, aby symboliczny bochen chleba zebrany i przyniesiony tutaj na ręce waszego gospodarza złożyć, aby samorząd wasz dzielił ten bochen chleba sprawiedliwe, tak aby go nie zabrakło dla wszystkich. Ja w imieniu samorządu województwa kujawsko-pomorskiego, jak również pana marszałka Piotra Całbeckiego, pragnę serdecznie podziękować wszystkim rolnikom za trud tegorocznej pracy. Sam jestem rolnikiem, wiem, co to znaczy, nie trzeba mnie tłumaczyć i przekonywać. Ja wiem, co to znaczy godność i szacunek dla pracy rolnika, dla naszej ukochanej Matki Ziemi. Dzisiejsza wieś to nie tylko samo rolnictwo, ale to również godne miejsce do życia naszych mieszkańców. Samorząd województwa wspiera działania gminnych samorządów powiatowych po to, żebyśmy się rozwijali. Pięknieje nasza kujawsko-pomorska wieś i to dzięki Państwu, dzięki pracy naszych rolników. I za to serdecznie Wam dziękuję. Kiedy patrzę na przyniesione tutaj wieńce i ozdoby dożynkowe, to serce się raduje. Wszak nie zrobiły tego żadne artystki, a wykonały to ręce naszych polskich kobiet. Ile tu jest pracy wniesione, ile tu pięknej polskiej tradycji i obyczajów. To naszym obowiązkiem jest, aby tą piękną tradycję zachować i przekazać kolejnym pokoleniom, abyśmy w czasie świąt rzeczywiście te ozdoby z tym szacunkiem przynosili. Na dzisiejsze popołudnie i wieczór życzę Państwu miłej, udanej zabawy, a na nadchodzący rok wszelkiej pomyślności. Szczęść Wam Boże.
Proszę Państwa, w chwili obecnej nastąpi przekazanie na ręce burmistrza przez starostów chleba oraz zebranych tegorocznych płodów rolnych.
Na ręce pana burmistrza składamy dożynkowy chleb. Jest on upieczony z tegorocznej mąki. Chleb ten jest owocem ziemi i pracą rąk ludzkich. Dlatego prosimy o szczere i sprawiedliwe dzielenie, żeby tego chleba nigdy nie zabrakło na naszych stołach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myślę, że ten chleb trafił w godne ręce, bo zawsze się staram sprawiedliwie i godnie dzielić tu nasze dobra na terenie miasta i gminy Łasin, jak również i ten dożynkowy chleb. Dziękuję państwu starostom.
Nastąpi chyba najbardziej ważny tutaj punkt w obchodach dzisiejszego święta. Zgodnie z naszą kulturą, tradycją, religią podzielimy się, ja wspólnie z panią starościną i panem starostą, chlebem. Chleb jest pobłogosławiony, poświęcony. Radzę każdemu skosztować. Przechodzimy do podziału chlebem.
To tak jakoś ja pójdę w tą stronę. Proszę bardzo.